A to panoramka miasteczka, jednego z głównych kurortów prawdopodobnie, według, według internetu w każdym razie. Albufeira, południowe wybrzeże Portugalii. Miasteczko, jak widać, mieni się bielą. Ogólnie bardzo, bardzo ładnie, chociaż niestety temperatura wody w oceanie nie zachęca. No to mam piękny widok z balkonu, z piątego piętra. Wszystko według życzenia. Cichy pokój na najwyższym piętrze. Piękny widok, właściwie dwa balkony są. Także jestem bardzo, bardzo happy. No i taka to relaksacja tutaj. No. Mnóstwo kwiatów, sporo mew, które czyhają na jedzenie. Bardzo, bardzo dużo jest tutaj e, domków na wynajem po prostu, tudzież pokoi. Ale myślę, że więcej jest takich po prostu małych willi do wynajęcia. Nie wiem, czy to jest już sezon, bo <clears throat> chyba nie ma aż tak bardzo dużo ludzi. Co widać po, po zajętości właśnie tych, tych domków. Ale tak czy owak nawet na majówkę jest pięknie i warto tu przyjechać, myślę. Pogoda jak drut. Żeby przejść na <clears throat> zachodnią część tej plaży i tej zatoczki tutaj od mojego hotelu Auramar, no trzeba przejść przez takie skałki. Po takich skałkach e, idę tutaj, już myślę, że jestem w jakiejś jednej trzeciej drogi. Nie jest to jakoś niebezpiecznie, to jest normalna, normalna ścieżka, widać, że wydeptana, że uczęszczana. Nawet z moim chorym kolanem to nie jest jakiś dramat. A, natomiast no, jak widać, jest dosyć malowniczo. Woda sobie pląsa, hotele w oddali piękne, łódki, żaglówki, e, jakieś takie wycieczkowe też mi, mnie mijały łódki z muzyczką i z imprezą na pokładzie. <clears throat> Zatem jest dosyć zabawowo. Tutaj jest zdecydowanie więcej po tej stronie leżaków i, E, takich zadaszonych miejsc, jak widać. Parasoli jest du- dużo gęściej niż po tamtej stronie od mojego hotelu. Może jest po prostu tutaj bliżej, bliżej e, ta baza samej plaży, bo ode mnie niestety trzeba zejść po schodkach jakiś kawałek. No ale to nie jest dramat. Z kolei e, dzięki temu, że nasz hotel jest dużo wyżej, to są ładne widoki i fajne zdjęciówki można porobić. No tak to wygląda, ocencie sami, mi się podoba. Naprawdę ładnie. Ja co prawda nie mam jakiegoś specjalnego doświadczenia, właściwie żadnego z europejskim wybrzeżem oceanicznym, ale no narzekać nie będę na pewno. Wszędzie towarzyszą mewy, kuszone tutaj <laughs> hotelowymi zapachami i odpadkami z talerzy. No tu jest zdecydowanie bardziej ta zatoczka rozrywkowa z tego co widzę. Ale plażka jest z kolei dużo krótsza. Myślę, że wrócę tam któregoś dnia na zachodnią część. No się chyba pomyliłem na początku. To jest wschodnia część oczywiście, nie zachodnia. No a tutaj tak dosyć pustynnie bym powiedział. Uuu, tu zasieki. Ale pewnie damy radę. Nie no, ścieżunia jest elegancka, tu nie ma co dramatyzować absolutnie. Nie powinno być fakapu. <laughs> Poza tym jest tu cywilizacja. No. Fajnie można sobie, tak jak tu na dole, może trochę mi się uda obniżyć obraz. No tak sobie wbić się na taką plażkę. To cisza i spokój cały dzień, nikogo pewnie tu nie ma. O, w oddali właśnie taki wycieczkowy statek. Pewnie drinki leją się strumieniami. Dobra, gdzie my tu wyjdziemy? Bardzo fajnie, bardzo malowniczo. Do zdjęć to jest naprawdę super miejsce. No tędy nie zejdę, ale za to strzelę panoramkę tutaj. Bielusieńkie te hotele. Ślicznie to wygląda.
Nie wiem, czy kamerka da radę, ale jest... Bo tutaj będzie pod słońce, ale jest taka elegancka rezydencja. Bardzo ładnie to wygląda. A ja zmierzam dalej. Chyba faktycznie dawno nie byłem nigdzie, bo jaram się takimi rzeczami, ale ładnie to wygląda to. O, tu już się zaczynają na wzgórzu jakieś domki. Te są akurat opuszczone. A tutaj już ścieżunia wyznaczona, więc elegancko już naprawdę się idzie. Zresztą minąłem parę osób, tutaj jeszcze przed nami ktoś idzie. Zresztą widać, że to jest uczęszczane miejsce, no. Ale bardzo, bardzo fajnie. Sami ocencie. O, tutaj kaktusy kwitną. Nie mogę tam podejść, bo znowu zasieki. Ale to też uroczy element. Opa. Może trochę trzęść. O, bo nie jest mi łatwo. Po roku od zerwania mięśnia niestety nie, nie, nie mam nadal sprawnej tej nogi i to chyba nic z tego nigdy już nie będzie. Muszę się z tym co najwyżej pogodzić. Tutaj miła pani na golaska, ale nie będę jej kręcił. Korzysta właśnie z takiej mini zatoczki ustronnego miejsca bez chmary turystów. Zresztą z tą chmarą to bym nie przesadzał. Ale jest sporo ludzi, no. Pogoda jest fajna, więc, więc ludzie korzystają. Tu kolejna miejscówka. Tak to wygląda. A my idziemy dalej. Idziemy zrobić widoczek. O, a już tutaj za moment jest dosłownie zejście na plażę. Wschodnią plażę. Podkreślam, żeby nie było pomyłki. Tu jest taki punkt widokowy, śliczny. Super. Bardzo polecam to miejsce.
Albufeira na pewno nie jest przereklamowanym miejscem. Znaczy zależy co oczywiście na co się człowiek nastawia i czego się spodziewa. Ja natomiast mało czytałem o tym miejscu, jakoś nie miałem czasu ani specjalnie głowy do tego. Wybrałem to miejsce właściwie w ciemno, ale jestem pozytywnie zaskoczony. Super ekstra. Już jest końcówka. Jak widać. Wita nas trochę śmieci, ale jest też kosz. No i jest plażka. I pełen plażing smażing. Oto i my. O, tu są jakieś fajne miejscówki. Zdecydowanie polecam tu zajrzeć. A, oblała mnie woda, która jest dosyć zimna. Nie będę tutaj ściemniał, że to są Indie. <laughs> Bo naprawdę jest srogo. Chociaż e, <clears throat> Portugalczycy nie rozpieszczają i w naszym basenie też jest naprawdę lodowata woda. Kurczę. Spodziewałem się, że ona się nagrzewa od słońca bardziej, ale nic z tego. To jest naprawdę zimno. Także wejście do basenu e, no to zajmuje chwilę. Jak nie chce się skoczyć na bombę.
Hold mum, two hands. That's it.
Sporo turystów, ale też bez przesady, no. Na Sri Lance jest tyle osób. Także plus. No i wszędobylskie ptaszory. Jest ich pełno i są dosyć bezczelne. Podczas śniadania no, stacjonowały dos dosłownie stolik obok, polując na kawałek naleśnika. Tam w oddali widać rozrywki dla dzieci i nie tylko, ale takie <laughs> pseudo samochodziki ze zjeżdżalniami, no to raczej dla dzieci.
Plażka piaszczysta, nie ma kamulców, przynajmniej ja się nie natknąłem na nic takiego. To jest bardzo przyjemne. Nie, dzisiaj woda jest jakby, jakby ciut cieplejsza, no chyba, że, że tam w mojej zatoczce jest zimniej. Albo już się przyzwyczaiłem, żeby się nie nastawiać na jakąś gorącą wodę. Da się przeżyć w każdym razie, nie? Kończy zatoczkę ten hotel dosyć duży, naprawdę spory kompleks M G M, ale nie jest to wytwórnia filmowa, tylko skrót od Grand Mutu Monica Collection. Bardzo wykombinowana nazwa. <laughs> A my zmierzamy dalej. Bardzo ładna piaszczysta, piaszczysta plaża, naprawdę super. Bardzo ładnie, nie jest monotonne. No nie ma palm niestety nad samym, nad samym piachem, nad samą plażą, przy wodzie. No ale coś za coś, no. Za to są malownicze skałki. Jest ich pełno. I są na pewno fajowe. Dla oka. O, proszę bardzo. Jak widać, nie tylko ja mam zajawkę. Ludzie robią sobie zdjęcia, sesje, kombinują. Cieszą się słońcem i wodą. Ja to wszystko im zaraz zepsuję, bo <laughs> idę tędy. Jest trochę Polaków, ale bez przesady. Ani jednego Rosjanina czy Rosjanki raczej nie słyszałem.
Więc można być spokojnym póki co. Nie są tu raczej bardzo mile widziani. A pewnie głównie ze względu na to, że nie ma się jak dostać. No musieliby przez Turcję lecieć, ale nie wiem, czy to e, też nie jest blokada ich paszportów tutaj, no. Nie wnikam. Ale nie ma ich, a to cieszy. Nie przepadam za tą nacją, czy jest wojna, czy nie. Są strasznymi, hałaśliwymi burakami po prostu. I prymitywami przy okazji strasznymi. No plaże, plaże, plaże. Tutaj jak widać kamulce są trochę przy samym wejściu do wody. Tego tam nie było wcześniej. Ale to jest dosłownie, no nie wiem, sto dwieście metrów od tamtego miejsca, więc łatwo się przenieść. Tu jeszcze nie proponował mi nikt jointów, tak jak w Lizbonie, gdzie praktycznie na każdej uliczce turystycznej była full oferta, w, w, włącznie z zachętą do testowania jointa. <laughs> Ale na wyjeździe jakoś mnie nie, nie kusi tak bardzo. Żadna rozrywka. Moje baterie napełniają się od słońca. O! Naprawdę piękny kawał plaży. Tam daleko nie będę szedł, bo nie chcę się zjarać też za bardzo. Jestem tu pierwszy dzień. Taki pełny pierwszy dzień, no bo wczoraj przyjechałem jakoś mocno po południu. A no a poza tym łażenie z tym, z tą moją kontuzją zbyt dalekie może się źle skończyć. No nie, nie jest frajdą cierpieć z bólu później pół dnia. Ale no tu jest bezludnie, tak? Już nie ma tych hoteli, można przejść kilkaset metrów dosłownie, jest, jest kompletne odludzie, no. Pięknie. Małe falki, małe chmurki. Wczoraj była pogoda jak drut, zupełnie zero, zero absolutne było chmur.
No ale jak to na ogół bywa, nie wziąłem aparatu ani kamerki, więc, więc muszę to powtórzyć. Ale zresztą ta <clears throat> zachodnia część jest w kierunku centrum miasteczka, w związku z czym na pewno ją odwiedzę jeszcze raz. No tutaj jest fantastico, naprawdę. Zobaczcie sobie, jakie jest zejście z tej plaży. No tędy oczywiście nikt nie łazi, ale też jest to ładne na swój sposób. Mi się podoba. No. W ogóle się nie spodziewałem takich klimatów. Właściwie niczego się nie spodziewałem. Nie, nie miałem pojęcia, jak jest w Portugalii na wybrzeżu. Ale tym bardziej jestem pozytywnie zaskoczony, że jest tak malowniczo. No. Jako azjatycki podróżnik śmiało mogę polecić. Kolejne kilkadziesiąt metrów i takie urokliwe kamienne miasteczko. Ludzie mają różne zajawki. Mają też i taką. Niech im będzie. Mi to nie przeszkadza. A też wygląda fajnie. Tu trochę skaliście się zrobiło. Nie wiem, czy dalej jest przejście. Jest, podobne do tamtego z, od strony mojego hotelu. Ale już tam dalej nie będę pląsał. Jest strasznie gorąco. Jakoś dwadzieścia parę, dwadzieścia dziewięć stopni mniej więcej jest chyba. Coś takiego było na tablicy w każdym razie. Z temperaturą. Ładnie, ładnie, ładnie. O, tutaj też ludkowie są. Tam jest jakiś uroczy domek. Ja tymczasem kończę. Taką panoramką. Pozytywne zaskoczenie. Bardzo pozytywne. Miło się jest tu gościć.
No i oczywiście, <clears throat> jak to ja, wbrew zdrowemu rozsądkowi, wdrapałem się na to zbocze, które widzieliśmy z brzegu. Jest to oczywiście bardzo ładnie i widoki są super. Tyle, że tak, schodzić na plażę mi się już nie chce, no bo już tam byłem. Chociaż to oczywiście najprostsza droga. Ale jak teraz stąd bryknąć, to zupełnie nie wiem. Pozostaje zatem trzymać kciuki, że ta ścieżynka, tudzież jakiś wydeptany szlak, lekko wydeptany, bo nie jest to autostrada, gdzieś prowadzi. Jedno jest pewne, że mój hotel widzę na horyzoncie, więc mam jakąś tam, jakiś pomysł, w którym kierunku iść. Pokuły mnie niestety jakieś krzaczory wyschnięte, akacjopodobne. Tutaj piękna rezydencja, nie przeczę, że zazdraszczam. Ale co tam. Na pewno im się już znudził ten widok. <laughs> Ja za to śmiało napieram do przodu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że nie ma tu czarnych rozbójników ani innej podobnej mafii, która chciałaby mnie ograbić ze wszystkiego, bo mam akurat praktycznie cały fotosprzęt przy sobie. Więc byłaby naprawdę bieda. No dobra, tędy nie dojdę. <clears throat> Trzeba kombinować gdzieś indziej. Tu jest torbo drogowskaz. Mam nadzieję, że on tu został dlatego. Ja no oczywiście żartuję, po prostu ktoś zostawił śmieci tam. Jakiś gamoń. Ale tak czy owak naprowadziło mnie to. Tak pustynnie bym powiedział, no. Nie jest to czarnoziem na pewno. Ukraiński. Oj. Moje tradycyjne stęki niestety są wzmożone bólem kolana takiego, takim konkretnym naprawdę. Uwierzcie mi, że to jest duży problem w tej chwili dla mnie. Taka dotychczasowa forma turystyki i łażenia po zakamarkach.
Ale tu ładnie. Była tu cywilizacja na pewno. I dobrotliwie wytruchtała dla mnie tą ścieżunię. Myślę, że dojdę do ulicy po prostu. Przynajmniej mam taką nadzieję. I wrócę ulicą, co też będzie fajne, bo przy okazji mogę pokazać kawałek tego miasteczka. Myślę, że nie zawiedzie ten widok ani mnie, ani ewentualnych oglądających, którzy zapewne dawno, dawno nie widzieli niczego spod mojej ręki. A jeśli nadal zostali ze mną, to bardzo dziękuję. Będzie mi przyjemnie za każde obejrzenie filmu. Chętnie też za komentarze, ale to naprawdę nie chodzi o żadne pieniądze, tylko moją mikrosatysfakcję. No dobra, tutaj też nie wygramy. O, dobra. Cudownie. Jesteśmy. Już tu jest ścieżunia. Brukowana wręcz. Więc absolutnie nie zginąłem. O, ale ślicznie. Podzielę się jeszcze tym widoczkiem. Rezydencja i okolice. Cudnie. Nie powiem. O matka, jak się zjajałem straszliwie. W międzyczasie też porobiłem trochę fot. Nie chcę tak zupełnie się oddać kamerowaniu. Chociaż przyznam szczerze, że ta moja pasja fotograficzna ma na ogół żenujący koniec. Z Dominikany praktycznie żadnego zdjęcia, no żadnej serii nie opublikowałem na stronie. Jestem kompletnym leniem. No ale co ja poradzę? Robienie zdjęć robi mi fraj, robi mi przyjemność ogromną. <clears throat> Natomiast wywoływanie ich, obrabianie i <clears throat> super komercyjne dopieszczanie już mniej. Może dlatego, że jest to mój zawód i mam tego po dziurki w nosie. A może dlatego, że jestem zwyczajnym leniem. Jak widać, są palmy, więc też naprawdę jest egzotyka full. Ale dopiero tutaj na wzgórzu i, i przy hotelach. Tam, tam no całą tą drogę, którą szedłem, no nie wiem, może ze dwa kilometry, może ze trzy, nie wiem. Trudno mi to ocenić w tej chwili. E, to palm tam nie było zupełnie. To nie wiem, czy są samosieją, czy są tutaj przy drodze posadzone.
Tak czy owak, ładnie. Co jest też e, dla mnie przeogromnym takim poznawczym nowym elementem, to brak tego, no w sumie w Azji czy w Afryce smutnego dysonansu po zejściu z turystycznych szlaków, z turystycznych miejsc, nawet w, czasami, albo nawet często e, wyjście spoza obrębu hotelu na ogół kończy się zderzeniem z, ze skrajną biedą i prostotą życia tych ludzi. No tu jesteśmy w Europie, no. Oby w Polsce tak było, jak tu jest. Także nie ma tutaj żadnego takiego bolesnego <clears throat> e, zderzenia z, z rzeczywistością po wyjściu z hotelu. Hotel jest dokładnie taki sam jak miejsca dookoła. W tych willi, jak już mówiłem, z balkonu opowiadałem, jest tu masa domków do wynajęcia. Małe domki posiadają również baseny. Nie mam bladego pojęcia, jaka jest cena, nie chcę mi się specjalnie pytać, ale myślę, że to wszystko jest do ogarnięcia w internecie bardzo łatwo. Też to było miłe, że wszystko się odbywa po angielsku, bez żadnej, bez żadnego problemu. Nie ma tutaj jakiejś blokady, bo dla mnie kocham hiszpański, naprawdę uwielbiam, mimo że bardzo śladowo znam ten język, ale jego płynność, taki rytm jest... Zresztą uważam, że jest on dosyć prostym językiem. Natomiast portugalski to jest zderzenie z betonem. To ich szeleszczenie i magiczna wymowa liter jest dla mnie nie do przejścia. A na pewno nie, nie na dziesięciodniowym urlopie. Nie nauczę się tu ani słowa na, na bank. Hotele, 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 jak widać. Myślę, że na dziś to wystarczy tej relacji. Mam nadzieję, że się podobało.